Siemane maneczko kochani, ja jestem Gabi i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie najlepszymi postaciami na starcie duo. A moim duo partnerem, tak jak już pewnie wiecie, dzisiaj będzie Manoyek. Graliśmy już, moi drodzy, najlepszymi postaciami na daną mapkę na solo oraz na zadymie, a Wy zadecydowaliście, że teraz weźmiemy sobie duo starcie. I jak widzicie, znajdujemy się na Brawl Starsach i dzisiejszą mapką będą jałowe pustkowie. Wybrałam, moi drodzy, brawlerów plus sześćset pucharków i jak widzicie, dla starcia duo mamy od dołu Jean, potem Carla, Broka, drugie miejsce jest Sandy i na samej górze ośm bit. W dzisiejszym odcinku zagram z każdą tych postaci. Natomiast Adrian w dzisiejszym starciu będzie Poco. Jak widzicie, mamy tutaj również zestawienie brawlerów na solo i właśnie z nich zadecydowaliśmy, że Adrian zagra dzisiaj dokładnie tym zadymiarzem. I co ważne, moi drodzy, jeżeli nie uda mi się pierwszą postacią na liście, czyli ośm bitem, wygrać w trzech gierkach, to otwieram, moi drodzy, dwa megaboxy. Przypomnę Wam jeszcze o tym, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zejdźcie na dół, wciśnijcie czerwony przycisk subskrybuj, a obok niego taki mały dzwoneczek, żeby zawsze być na bieżąco. Zostawcie również dużo łapek pod tym filmem, żebym wiedziała, że właśnie takie materiały Wam się podobają. A jeżeli zostawicie trzy tysiące łapek, to weźmiemy sobie jeszcze pod lupę jakiś inny tryb. Tryby zostawię Wam do wyboru w ankietce. Dzisiaj, moi drodzy, ponownie zagram na koncie u Manoyka, a Manoyek u mnie, ponieważ wśród swoich zadymiarzy nie posiadam Sandy, a potrzebny mi jest w dzisiejszym wyzwaniu. To co, moi drodzy, ja już nie będę przedłużać, widzimy się za chwilę z Manoykiem w gierce. Dobra, kochani, jesteśmy w pierwszej gierce i jest z nami dzisiaj Manoyek. Cześć, Manoyek.
O, niesamowitość, Manoyek. Witam, witam.
Manoyek, który nazywa się dzisiaj Gabi Manoyka. Nieźle, nieźle.
Ale to jest trochę mindfuck, bo ty jesteś Manoykiem, ja jestem Gabi teraz.
Tak, i wszyscy patrzą teraz na Gabi Manoyka, a to jesteś ty. Ale wiecie...
W końcu będą wszyscy mnie lubić. O, tutaj też ktoś gra spoko. A jak tam w ogóle postacie wyglądają?
O, też jest spoko i jest ból.
Bo ja nie widziałem, kto teraz jest top.
E, top na tutaj e, starciu?
No.
A powiem Ci, że nie wiem. Nie no, ośm bit jest top. ośm bit...
Ty, on tam się działa, ja nawet nie widziałem.
O, zabiłam ją! Ja też jej nie widziałam. Ej, mam ulta?
Ale oni zabrali na Parkiba, o kurde.
Mam ulta, kogo wci- Dobrze, uleczyłeś nas.
O.
Kogo mam wciągać?
E, Gina.
Mam Gina. Dawaj, niszczymy go. Jest! I mamy pierwszego kilka. Ja w sumie już drugiego, nie chcę Ci tu przypominać. Ej, mam kogoś. Dobra, jest spoko. Nie trafiłam!
To niezłe mamy. No i dobra, ja padłem przez ciebie.
Uważaj!
Strollowałaś mi grę. No.
trzynaście ma tutaj cubów jedna Tara.
Tam na górze, dojeżdżamy, dojeżdżamy tam Tarringtona.
No to niezłe dojeżdżanie Tary.
Ale dojechałaś, no ci powiem.
Wow! Dlaczego ona mnie złapała?
Dobra, nie wiem co mam powiedzieć. Potrzebuję zmiany duo partnera.
A ja potrzebuję jeszcze jednej gierki.
Mam jakieś lagi na twoim kompie.
Właśnie widać, słabo grasz.
Ja chciałbym zaznaczyć, że ja nigdy nie gram Poco, to raz, bo ja jestem zawsze tym ofensywnym graczem w ekipie. A dwa, ja nie będę jak Gabi kampił w krzaku przez trzy czwarte gry, tylko trzeba agresywnie, bo wy to lubicie taką agresywną grę, więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę dla mnie, kocham was.
Dokładnie, więc cieszę się, że Ciebie zaprosiłam do odcinka, bo dzięki temu będzie tu...
Tak, dlatego już padliśmy osiem razy.
Co? Jak ona mnie tak tu wytropiła? O, prawie go tam miałam!
Czemu nie masz star powerów do niego?
Do kogo? Do Poco?
No.
No widzisz, o, zabiłam kogoś! Superancko, tam nikogo nie ma.
Tam to coś jest.
Tu stoi Piperka.
Tutaj jest Pipera. Dawaj, wciągają, wciągają. <gasps> Co ty odwaliłaś?
Nie trafiłam w nią. Wow!
Trafiłaś w niego!
Mam ulta? Co się stało, Adrian?
No prawie ją zabiłaś, zostawiłaś się z dwieście H P.
Co? Dlaczego to się nie udało? Dobra, mamy tą Penny?
Mam ją, no.
Jest, super. Uważaj na Piperkę z dołu. Wow!
Zbieraj cuby i uciekaj.
Wow! Wciągnę Piperkę. Nie, bo ona specjalnie się schowa za ten, ten.
Nie wciągniesz. No wciągnij, wciągnij. Tak od boczku, od boczku.
Staram się. Ona ucieka. Teraz! Jest Pipera, misio! Dawaj, niszczymy ją.
Nie mam ataku.
Udało się!
Pięknie.
Superancko.
Jezu, masz dziesięć per cubów. Dobra, w tym momencie to wygrywamy.
Tak jest.
Tam jeszcze leżą.
Robię tą gierkę. Tu jest Daryl.
O kurde, trzy. Pięknie.
Jest! I wielkie starcie, moi drodzy. I teraz...
Mamy to. Tutaj jest zero. Ona nie ma jeszcze koleżanki, ta, ta, ta tutaj Penny.
A za chwilę będzie miała.
Niestety.
Dobra, wciągam ją?
Tak, ale będą mieli...
Nie trafiłam.
We dwoje będą mieli zero per cubów, nie? Więc jakby okej.
O, jest koleżanka Piper. Uważaj!
Okay. Uff!
Ale to przeżyłeś. Ja cię!
Wciągaj ją.
Nie mam, ale zniszczyłam ją atakiem!
No daj się trochę pobawić. Pięknie, pięknie. Zagrałeś tutaj bardzo dobrze, muszę przyznać.
Dziękuję. I mamy wygranko Gene, moi drodzy. Okej, moi drodzy, udało nam się w drugiej gierce wygrać Jeanem, a teraz biorę sobie Karla i zobaczymy, jak nam pójdzie. Manojku, masz fajny skin, który ja też bym chciała posiadać.
Biją mnie. Zabrali mi dwa power cuby.
Wow! Co tam się u ciebie dzieje? Czemu oni mają tyle cubów?
No weszła Tara, bo mi zabrali dwie.
Ale złodziejaszki. Chyba ich tutaj zniszczymy. Dobra, i tutaj Shelly na nas idzie. Czy my ją mamy teraz? Dobra, jest Szelka, zbieraj cuby. Ja tam lecę z ultem. A on ucieka! Zmarnowałam ulta, to było totalnie niepotrzebne. Chyba gonimy tego Jokersona.
Jeszcze zebrał cuby. O!
Ej, tutaj się biją!
Dawaj ją, ges, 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 ges. Pięknie padła, ale tutaj Tara mnie bije.
Jest! Udało się nam Gesa zniszczyć.
Ucie, ja ginę, ale ty przeżyj.
Wow, wciągnęła nas!
Dobrze, uratowała cię tamten Thomas, no.
Dobrze, że tam Sandy poszła. I uwaga, moi drodzy, wielkie starcie.
To nie jest Sandy, kochanie. To jest Ems.
E, Ems, przepraszam. I wow, oni mnie z dwóch stron tutaj zbiorą. Dobra, biorę Ems.
Spoko, ja się raz za cztery, trzy, pięknie to zrobiłaś. Ona nie ma odpowiedzi, ale niepotrzebnie uciekałaś.
O nie!
Dobra, ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję.
Urodź, odwróć się! Uciekaj!
Nie, ja atakuję Sandy.
Albo Ems niż. To jest Ems.
<laughs> Jolo.
Ulecz się!
Dobra, ja uciekam, przeżyjemy z tobą jeszcze.
Jo, nie! To nie wyjdzie. I co robimy? Na Ems. Ej, już tam lecę!
Mamy ją? Nie mam ją.
Uda się ją! Dobra, jest Ems!
Oj, mam ją, pięknie.
I teraz jeszcze tego ziomeczka tutaj.
Nie, no nie dasz rady, przecież on ma jedenaście.
Ja cię!
<laughs>
Dlaczego ja nie spojrzałam, ile on miał cubów? Uda nam się następnym razem. Moi drodzy, gramy drugą gierkę naszym tutaj super składem Poco i Karl. I na razie idzie nam superancko, zbieramy cubesony i walczymy.
Ciekawe, ile Ems tym razem spotkamy. Znaczy, ile Sandy tym razem spotkamy.
Ej, dużo. Ej! <laughs> Nie czepiaj się mnie!
<laughs>
Ems na pewno jakąś spotkamy.
O, trafiłem go za tysiąc.
Wow! Dawaj tego Broka! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Pięknie, masz go, masz go, masz go.
Super!
Pięknie.
Ale mnie obił mocno. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Idę do ciebie, tutaj cię troszkę podratować.
Ze mną chodź!
Iluminacji <laughs> Ej, poczekaj, bo ja nie jestem koło ciebie.
Dobrze. Dobra, mam też ulta, więc... O, tam jest C R siedem, ma tylko dwieście H P.
Super!
Już teraz mam więcej.
Gdzie, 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 gdzie?
Na dół, na dół, na dół biegniemy, bo to jest ten kolega tego Broka, co teraz pokonaliśmy.
Ej, Mortis mnie goni.
Nie martw się, nie martw się, lecimy po tego tutaj. Goni, dobra, Papa Bajki będzie w szoku.
Ej, mogę go wciągnąć.
Ty nie możesz wciągać.
Mogę w... Ach, czekaj, ja już nie gram Ginem! <laughs> To ja mogę zrobić pirueta.
Nie za wciąganko. Tutaj nowa sowa.
Nowa sowa? To jest noc sowa.
Padł.
Dobra, i u góry nas już tutaj atakują.
Co ja zrobiłem? A tutaj jeszcze siedziała to pa!
Wow! Co? Ej, bo tutaj się zgubiłam i oni wiedzą, że się zgubiłam!
Nie.
Dlaczego? To nic, mamy jeszcze jedną gierkę. Okej, moi drodzy, i jesteśmy w naszej...
O nie, to jest domek, który ma dużo H P. O, ale ja go biję, ja go biję, ja mam, mam go, mam go, mam go.
Wow! Kolejnej gierce i mamy tutaj domka.
Pięknie.
Sztos. I teraz mamy tutaj jeszcze banana, który...
Banana?
Nie, nie wiem, co on w ogóle zrobił.
Nie wiem, czy się uda.
Patrz, on w ogóle tak go trafiłam, bez sensu. Uważaj na banana.
Ult, ult, ult! No ty jesteś niepoprawna politycznie.
Uważaj, bo się odradza teraz.
Dobrze, masz farta.
Wow, udało nam się tego domka <laughs> zniszczyć.
Masz farta, że masz mnie. Tam jest dwójka w tych krzakach, uważaj, jakby co?
Tak leciutko.
A nie jeden tylko. No niestety.
To nie jest zła dwójka, everybody.
Dobra, dobra, tutaj mamy... O, leży Bullington.
Ej, poczekaj, bo ja nawet nie mogę tam dojść.
Spokojnie, ja też mam dużo...
Wow, po prawej stronie idą.
O, leży kolejny typo.
Super!
Tutaj ten, też ten będzie leżał. Ja się uleczam nas, tutaj nic nie zrobił nam.
Ej, uwaga, bo mnie niszczą.
Spoko, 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 mnie nie niszczą, bo ja tutaj niszczę wszystkich.
Dobra, Noa już leży.
Mam wszystkich, jeszcze tylko Iggy przeżył.
Super.
Porobiłem sam dwójkę.
Po co te cuby zbiera Iggy?
I tutaj zobacz, porobiłem sam dwójkę, porobiłem sam trójkę i jestem bogiem tej gry.
Ej, ja chcę mieć ostatniego killa.
Pum, pum, pum!
Brawo, Manoyek.
A, dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Nie, jestem Gabi Manoyka.
A no tak, brawo, Gabi. Gabi, <laughs> jesteś super dzisiaj.
Grabi! <laughs>
Pomyliłam własne imię. Okej, moi drodzy, na trzecim miejscu naszej dzisiejszej listy jest Brock, więc ja nie mogę się doczekać, ponieważ uwielbiam nim grać i przechodzimy do gierki. Okej, moi drodzy, kolejna gierka w innym zestawieniu i jak widzimy tutaj już mamy pierwszego koleżkę do zniszczenia. Udało nam się, moi drodzy, pokonaliśmy tutaj Bo.
Ja też zniszczyłem jego kolegę, Rico.
Super! Kogo zniszczyłeś? Rico? Fajnie. Nice, super. Tutaj już mamy na dole tutaj naszego...
Uhu.
Wow! Jak, wiesz, że to był autoatak. O, kruk jest prawie na zniszczenie.
O.
Wow! Wystawiłam się na Piperkę, ale udało nam się zniszczyć kruka i została nam jeszcze tutaj Pipera. Super, mam tu leczonko. Ej, to jest mega spoko duet.
Co ona zrobiła?
Teraz jeszcze ją trafić. Super! Chciała uciec, ale nie wyszło jej.
Ona jest stupid.
Jest szalona, powiem ci. Ja tu walczę z Ginem!
Ja mu to dalej. O fuck.
Dobra, udało mi się zniszczyć Gina.
O fuck.
Wow, i co teraz? Ja tu zostałam cał-, cał-, całkiem sama.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Teraz w nią trafię.
Nie trafisz.
Wow, jak było bliziutko.
Biją, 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 biją. Mam go! Bij go!
Wow!
Nie trafiłaś! Trafi, wygrasz.
Teraz!
Nie!
Co? Uszy nam wszystkim <laughs> popękały.
Niezbyt.
Wow, ona jest tu prawie zniszczona, Adrian. Musisz mi pomóc teraz. Dobrze, jeszcze... Wow, ona teraz nie będzie sama. Będzie tutaj z koleżką Rico. Dobrze, został jeszcze Rico, ale on nam uciekł tutaj na górę.
Ale wziął okrężną tutaj drogę. O Jezus!
Ta, i tak go prawie zniszczyłam.
Gdybyś tylko trafiła.
<laughs> Patrz, Pamkę niszczymy.
Mamy ją. Oj, o Jezu, trzynaście mają masz!
Super! I wielkie... Wow! Trzeba ich poobijać.
Mhm, no poobijaliśmy.
Wow, on do mnie idzie.
Niesamowite obijanie. Strzelaj! Strzy...
Nie, jeszcze raz!
No strzeliłaś.
Ja cię! Teraz pokażę, wiesz, na co mnie stać.
<laughs> Nie. Nie pokażę.
Nie?
Nie pozwolę. Nie dam ci, nie dam ci, roz, nie dam ci roz, rozłożyć skrzydeł.
Ej, zobacz, jak dużo mamy skrzynek.
Co? Dobra, mamy tą drużynę.
Widziałeś, co ja zrobiłem?
Wszystko dzięki tobie, Adrian. I teraz jesteśmy w fajnym położeniu, możemy ich tutaj rozwalać.
Dawaj, tych zonujemy tych z góry.
Wow, ale ja mam mało życia, Minio.
Dobra, spoko, chill.
Mogę tam ich trafiać z daleka, ale...
O, bum!
Wow!
<laughs> Mają jeden.
Super! I kto tam jeszcze jest? Wow, to już chyba wygranko.
<laughs> Ale o, padnę, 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 padnę!
Adrian, masz piętnaście cubów, co?
No bo mój autoatak bił, wiesz...
Jeszcze nie trafiłam ultem, co?
Jezus, co ty zrobiłeś? A!
Dlaczego? Dobra, muszę teraz się na nią zaczaić. Co? Jak ja jestem najgorszym brokiem tutaj na całej świecie, na całym świecie, wiesz? Pomóż mi proszę.
Ta, na całym świecie najgorsze.
Co? To oni nie mają szans, patrz na to. Tak jest, moi drodzy!
No masz szczęście.
I mamy wygranko naszym super składem. I teraz przyszła pora na Sandy'ego, więc zobaczymy, jak nam pójdzie duetem Sandy i Poco. Pierwsza gierka tutaj Sandy i Poco i mamy znowu to fajne miejsce, co ostatnio, Adrian, więc mamy tutaj bardzo dużo skrzyneczek na samym początku. Sztos.
To jest Tara, no co ty jej nie wiedziałaś?
Wow! Nie widziałam jej, przecież ja szłam z góry.
Jezus.
Dobrze, że udało nam się tutaj...
Ty jesteś Ślepsteinem.
Kim?
Ślepsteinem.
Wow, dlaczego ona mnie tak obija mocno? O co chodzi? Nie, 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 nie! Dobra, nie wiem, czy ten Sandstorm był potrzebny. Ja nie wiem, gdzie iść, Adrian.
Leona.
Jesteśmy w potrzasku.
To prawda. Nie jest kolorowo.
Kto jest u góry? Pamka?
Czemu ty padasz? Ile ty miałeś życia?
Aj, zniszcz ją, proszę!
Co jest do mnie tak?
Zniszcz ją!
Ja nie mam, nie mam jak, no jak?
Nitę, Nitę niszczymy. Tak jest, moi drodzy. Pierwszy kilek. Jest też, jest też Piperka, która prawie mnie tutaj zdjęła. Musimy na nią uważać. Jest Nita.
Dojeżdżam, musimy ją szybko dojechać.
Nie sięgam, cały czas mi brakuje troszkę zasięgu. Wow, jeszcze mi miśka.
Tu odrodziła się.
Uważaj, bo mnie nie ma! Nie ma mnie!
Nie.
Dobra, mam Piperkę! Udało się zniszczyć Piperkę.
No czemu się nie naciska ult?
Halo! Dobra, mamy Nitę. Ja niestety nie słyszę Manoyka, nie wiem dlaczego.
Ja mam depresję.
Aha, świetnie! Wow, ale go prawie porobiłam! No tak.
<laughs> Gdzie ty jesteś w tej walce?
Prawie. A tutaj właśnie ci pomogłam.
Masz farta. Na górze są typy, uważaj.
Dlatego, żeby... Wow, skąd oni się tam wzięli?
Gabi, widać ich było od dwóch godzin.
<laughs> Ty ich widziałeś, a nie ja. Spike ma ulta.
Poczekaj.
Wow, Bibi mnie tu wybiła mocno. Super, Adrian. Uważaj, bo z góry i z dołu nas atakują.
Dobra, no przegrywamy.
Nie przegrywamy, mój drogi, bo ja tu ich wszystkich...
Przegrywasz.
Dlaczego?
Niestety tym zestawieniem nam się nie udało, prawdopodobnie dlatego, że graliśmy dwoma pomocniczymi postaciami, chociaż było kilka razy bardzo blisko.
Okej, moi drodzy, jak widzicie, została nam jeszcze jedna postać, czyli ośmiobit i jeżeli nie uda nam się wygrać z trzy gierki, to otwieram dla Was dwa megaboxy, więc warto czekać.
Tak więc, kochani, myślę, że mamy to. Mamy dwa otwarte megaboxy dla was. To jest takie zachowanie.
Ej, nie możesz tutaj trollować, ja cię nie wzięłam po to, żebyś trollował.
No, nikt mi nie mówił, że nie mogę.
Wow, tam Piper nas dobrze zaszła. Potrzebuję tutaj boosterki dla nas. Czy uda nam się Emz rozwalić? Dobra, mamy Emz, moi drodzy. I tutaj pozamiataliśmy chyba aż dwie drużyny, więc jestem mega w szoku.
Uważaj.
Idzie Szelka na nas. Dobra, mamy i Szelkę.
Masz go! Fantastycznie, moi drodzy.
Bierz te cube, co ty robisz?
No czekałam na ciebie, bo wiesz, chciałam te cuby też dla ciebie.
No ty jesteś bogiem trafiania dzisiaj, widzę.
Wow! Ej, poczekajcie, bo jeszcze jedna, <laughs> jeszcze jeden zadymiarz, a już się cieszyłam, że to koniec. O, jest ten kruczek u góry.
Zero power cube.
Ej, mogłam poczekać dwie sekundy. Dlaczego nie poczekałam?
Ja go biorę.
Patrz! Ty go zniszczyłeś. Moi drodzy, zagrałam pięcioma postaciami najlepszymi na duo na jałowych pustkowiach. Zagrałam Ginem, Karlem, Brockiem, Sandym i ośmiu bitem. Wszystkimi udało nam się dzisiaj zwyciężyć, za wyjątkiem Sandiego. A ja z tego miejsca, moi drodzy, chciałabym serdecznie podziękować Manojkowi za udział w tym odcinku. Halo, Manoyek.
E, dziękuję, dziękuję również. Bardzo się fajnie bawiłem. Mam nadzieję, że wy również zostawicie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i wbijajcie do mnie na kanał.
Tak jest, zostawię Wam link w opisie i zapraszamy Cię na następne odcinki. Halo.
No, dzięki, dzięki, byku.
Przypomnę Wam, moi drodzy, że do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji brakuje już niewiele, także zostawiajcie subskrypcję, bo szykuję dla Was coś specjalnego. No i co? Na dzisiaj to już by było tyle. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku i pa, pa!